Witajcie widzowie. Dzisiaj gramy w Sonic Speed Simulator. Dawno tego nie było na kanale, ale tak się w ogóle stało. Dawno w to nie grałem i tu się mega dużo zmieniło. Jak chcecie zobaczyć, jak zdobyłem tego skina, to sprawdzajcie mój drugi kanał. Macie, um, a no, nie dam linku w opisie, tylko powiem. Nazywa się Lakysun czterdzieści pięć po prostu. I tutaj mamy jakiś rank and heist. Nawet nie wiem, jak się to mówi. I tu musimy zdobyć taką dziewczynę. To może będzie łatwe, <laughs> może nie. Czekaj. A jak się tu w ogóle zbiera te, te... Tu są... Ej, nowe jajko chyba. To jest nowe jajko? Nie. Tak, nie, to nie jest nowe jajko. Ej, jak... Może chodźmy po prostu... Tu, ale czekaj, jakie mam w ogóle skiny, bo ja zapomniałem. O, mam takie skiny. To jest mój. Ale chcę być moim tym Tailsem. Dobra, to w ogóle idziemy... A gdzie był ten spawn? A, tam, dobra. A nie, to jest chemical plant. Nie, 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 nie. Ja nie chcę tu. O, tylko tu. Zobaczymy, co to jest w ogóle. Terminal coś. Terminal Diamond? Nie wiem nawet, co to będzie za świat. O! I co to jest? Co to jest? A! One dają pięćdziesiąt, a trzeba tyle. Ej, jak daję tą pięćdziesiąt, to to będzie easy do zbierania. No, ale to, to serio. Ja dzisiaj zbiorę te jedno. Na pewno dzisiaj zbierzemy... Na pewno... Skąd ja mam takiego pyta? Ale moje są bardzo już dobre. No nie powiecie, że nie. Skąd ja mam takie pety? Skąd ja mam takie pety? Halo! A tych to już na pewno miałem. I tu są takie rzeczy, jak tu się dużo zmieniło. I na pewno dzisiaj zbierzemy to. Na pewno musimy. To jest jeszcze legendarne.
Już mam osiemset pięćdziesiąt. <gasps> Ile tu jest tych diamentów? Ja! I tu są chyba po całej wyspie. Już mam tysiąc! Mówiłem, że to będzie easy, a to trzeba tysiąc, sto tysięcy pięćdziesiąt. To tysiąc... Sto tysięcy pięć... Nie, sto koła... Nie wiem, dobra, nie będę lepiej mówić. Dobra, zra... Nie! Tu są diamenty. Już mam dwa tysiące, przed chwilą miałem tysiąc. Mówiłem, że to będzie easy. Mów... Czy to były kryształy? Je właśnie ominąłem. <gasps> Co to? Co to jest? Um, już mam dwa tysiące czterysta. To bardzo dużo nawet. Jak dla mnie. Co to jest? trzydzieści... No ja nie rozumiem. Ile już mam kryształów? dwa tysiące dziewięćdziesiąt. Ja, jeszcze jeden kryształ, o właśnie tu i mam trzy tysiące. Super. I już to... No i trzy tysiące. Ja chcę w ogóle zobaczyć, ile te kryształy dawają. Ale jeden, jeden. dwadzieścia pięć, e, to nie tak źle. Myślałem, że na początku, że pięćdziesiąt, ale jak dwadzieścia pięć to też easy będzie. Wow, ile tu jest? Kolejna kula, nie wiem co to w ogóle... Za co mam te kule? Aha, żeby mieć to. A ja chcę mega tą babę. Co? O, mam jedno takie. To jest mega dużo do zbierania czegoś. To mi się podoba, bo ja lubię zbierać coś w tej gierce. Szkoda, że tu nie ma nic za darmo, wszystko za darmo. Szkoda, że tak nie ma. Ale niestety, już mam cztery tysiące. A to nie jest przypadkiem dziesięć tysięcy? Muszę zobaczyć. Raz, dwa, trzy. No dobra, to sto koła. Jezus, to będzie trudno raczej uzbierać. Ale i tak dzisiaj to uzbieramy. Ale, dobra, nie uzbieramy dzisiaj tego na pewno. Ale jeszcze sobie pogramy w C S a. Spokojnie. Nawet możemy teraz pograć w C S a.
No ale jeszcze sobie pogramy w to. Mm, nie.
Co robisz?
Nagrywam. Ja tutaj będzie...
Trzeba pozbierać wreszcie.
Mama, ja nagrywam.
No ale to muszę posprzątać.
Dostałem sto za jedno? Czy za te wszystkie? Jak już? Czemu to jest ta baba? Czemu to jest ta baba? Widzowie, czemu to jest ta baba? Halo? Halo? Babo, słyszysz mnie? Słyszysz? I kolejna. Tak, to jest ta? Nie. Ale się zrespiły. U, mam już mega dużo. Mm, in, in,
Tak nam kazał serii
Mm, to trzeba... <gasps> Jest! Nie, nie, nie! Ja się tak tu rozpędzę, widzowie.
Już to serię powiedział, że
Mm, mm, nie! Mm, kulka i to. Serio, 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 serio. Ej, jak tu jest ich dużo w ogóle. I chyba to trzydzieści będzie najłatwiejsze w ogóle.
Co masz pięćdziesiąt plus siedem.
Jeszcze tu jest.
I tak zawsze patrzę, że ja nie wiem, mam wrażenie, że zaraz ci noga odpadnie albo że...
Już pięć mamy. Jest. O, jest, jest.
Tak byłem.
Dobra.
A ty nie masz igły w ciele tyle co ja. Bo ja ją wyciągnąłem już dawno. Tam został teflon, szypak czy może insulina.
Już mam siedem tysięcy. Um. Jezus, ja zamknę te drzwi. O Jezus, jeszcze spadam biednym Tailsem. A sobie zmienię w ogóle tego skina. Mi się już tak średnio podoba. Zmienimy. I tu są jakieś inne post... Ile to? Nie, jak tutaj jest me... Metal Sonic jest. A ja to przegapiłem. Chyba Knuckles będzie lepszy, no. Dla mnie Knuckles jest o wiele lepszy. Mm, dawaj Knuckles.
Mm, dobra. Teraz na pewno to zrobimy. Wiedziałem. Cz, cz. O, Jezus, nie, nie. Co to jest? Ja chcę tu wpaść. Czemu to jest takie wysokie skakanie? Mm, um. Aha, to było tyle. O, ała, osiem tysięcy. Ale widzowie, chyba wiecie co? Gramy już w C S a w ogóle. No, w C S a gramy. No tak już trochę mi się tu nudzi. Jeszcze tu, jeszcze... Tak la li lu li la li, tu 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 tu. Jezus Maria. Tu są jakieś kulki. One mają, one mają, one mają. Kulka, uuu, właśnie o niej marzyłem. sto procent realistyki. Tu jest, aha, już zaświecona. To znajdziemy jedną taką kulkę, wiecie, tam do oświecania i już idziemy grać w C S a. Czemu tu tak wolno się chodzi? To... O, dobra, chociaż... <gasps> Dobra, <laughs> gramy w C S a. Gramy w C S a. Dobra, dobra. Ale poczekajmy, jak C S się zainstaluje i sobie pogramy w Teardowna. Dobra. Lecimy tu. Mhm. Dobra. Sandbox. Ale no dobra. Ja chciałbym tak.
Tak, no, play. Lasek, banana, jetpack, minigun, minigun, smoke gun. Active. Dobra. Lecimy. Ej. Aha! Ja mam misję, a do tego mam moje mody. Super! Tylko gdzie jest w ogóle pierwszy? Pierwszy taki generator, można powiedzieć. Jest, jest. Gdzie jest pierwszy generator? Tutaj nie pokazuje. A, D, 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 D. O. Wynocha, wynocha. Mogę wpaść. Ej, czemu to mija? No halo! Ja nic nie robię! Ja po prostu se lecę do góry i odpływam łódką. Au. Nara, ja odpływam. Nie, moja łódź. Nie, ja w złą stronę jadę, ucieczka. Nikt mnie nie złapie. Nie, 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 nie. Eee, jak ten statek jeszcze płynie, może jeszcze go bardziej zniszczymy. Widzowie, gaśnica! Ej, zostało mi szesnaście sekund. Ucieczka! Szybko! Nawet nie wiem, o co tu chodzi. Ja o co tu chodzi w ogóle, bo ja nie wiem. I o co tu chodzi? No? No, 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 no. dziesięć boxer będę strojek. Musimy tysiąc czegoś roz... Aha, tu jest to pokazane. Zaraz będzie tysiąc. Co mam teraz robić?
Trzeba po prostu uciekać. Aha, ja mam to niszczyć. Można szybciej, można szybciej. Teraz nabijamy. Chwilę teraz rozwalam. Jo! Wow! Ile ja już mam tych? Wow! Co się tu dzieje? Dlatego kocham Teardown. Jo! Ten dom się cały pali! Co jest? Proszę do trzydziestu tysięcy. Uuu! Mm. I co, quiz? Co zrobiłem tą misję? Alanka Results, Boxer, Restart, musimy od nowa, ale od razu bierze, bierzemy Laser Gun! Banana Bomb, Jetpack, Migan, Migan, Smack Gun. No, już mam włączone. Um, teraz się zaczyna zabawa.
Art. Dobra. To jest jakaś nowa mapa. To super. Albo czekaj, mam pomysł. S, U, B. Sup. Sup. Wow. Ja właśnie zabrałem laser gada. To się... To się... Co chodzi?
Dobra, widzowie, tak nie gadam przez jakieś trzy minuty. To nie wiem, czy już kończymy w tego, co ja coś nie pogramy. Nie, już kończymy, bo jestem no zmęczony, a po drugiej tak już muszę kończyć, bo jutro mam szkołę na ósmą rano. To pa, widzowie, i życzę szóstek, piątek w szkole. Pa!